Wow! Ta drużyna naprawdę się wyrabia. Gratulacje!
Dzięki! Jestem bardzo ciekawa, co ty wymyśliłaś.
Właśnie, nie mogę się doczekać cheerleaderek!
<laughs> U, wy na serio.
Do boju, ale będzie czadowo!
Cóż, jestem pewna, że włożyłaś w to dużo ciężkiej pracy.
No coś ty, nie było takiej potrzeby.
Kto chce kupić oficjalny proporczyk ekipy cheerleaderek Szkoły Przyjaźni? Bo wiecie, ja osobiście nie czekałbym z ich zakupem aż do meczu.
Ha?
Naprzód! I śmiało! I znów raz po raz!
Wspaniałych kibiców mamy i na bank mecz wygramy!
Szkoła przyjaźni, ra, ra, ra.
Wygrajmy ten mecz i chodźmy... E, gdzie to było? Do spa? Juna! Ja mówiłam, że nie mogę się doczekać cheerleaderek, ale <laughs> myślę, że mogłabym poczekać jeszcze trochę dłużej.
O tak! Świetnie! Ha? Co? No serio nie wiem, czym wy się tak przejmujecie. No, to nie wyszło, ale to nigdy nie wychodzi, dlatego w przerwie meczu wszyscy idą coś przekąsić. O co takie wielkie halo?
Jeśli nie rozumiesz, to nie ma sensu, żebyśmy ci to wyjaśniały.
Główne tancerki wychodzą!
Ha! To nie tak, że nam nie wyszło. Po prostu ty nie pomogłaś nam się lepiej przygotować.
A nie pomogłam? Chwileczkę, o czym ty mówisz? Załatwiłam wam armatkę imprezową. Nie moja wina, że nie potrafiliście się nią posługiwać.
Bo ty powinnaś nam pokazać!
Wow, publika może i zwróci na was uwagę, jeżeli ona będzie tak krzyczała.
A dlaczego uważasz, że widzów nie interesuje nasz występ?
Bo nie interesuje.
Nie, ciebie nie, ale ich tak. I pewnie dyrektorkę Twilight też. No i wiesz co? Mnie interesuje. Bardzo się ucieszyłam, jak się dowiedziałam, że będziesz nas trenować. Pomyślałam, jeśli ktokolwiek ma stworzyć fajną ekipę, to ty.
Ja? Dlaczego?
Dlatego, że z tobą zawsze wszystko jest fajniejsze. Nawet o dwadzieścia procent. Nawet nieważne. Jesteś najbardziej entuzjastycznym kucykiem w Equestrii, kiedy w grę wchodzi coś takiego, co lubisz. Żałuję tylko, że my się do tego nie zaliczamy.
E, wygląda na to, że moja posada asystenta trenerki i mój suwenirowy biznes kończą się klapą. Więc będę się zbierał, chyba że masz y, dla mnie jakieś inne zadanie.
Może i mam? Jak nie lubić hałasu!
Zbiórkę ekipy wychodzić w te pędy! Tancerki na boisko pronto! Hej, smoku! Obudź się i dołącz do ekipy!
No i co? Chcesz mi wcisnąć jakieś gadżety?
Żadne gadżety.
A, tylko nie ona.
Tej pani już dziękujemy.
Czekajcie! Tak, wiem, że nie byłam dobrą trenerką, bo nie obchodzi mnie dopingowanie, ale was ono obchodzi, a mnie zależy na was. Myślę, że występy cheerleaderek też mogą być fajne. Pewna przyjaciółka przypomniała mi, że jak chcę, to potrafię wszystkich zarażać entuzjazmem. Więc od teraz będę to robić na sto dwadzieścia procent. I tego samego oczekuję od was. Będziemy dla nich tańczyć. Będziemy dla nich krzyczeć. I zrobimy największą kucykową piramidę, jaką widziała Equestria! My damy czadu, a wszystkie kucyki siedzące na trybunach będą tak nakręcone, że zapomną, że przyszły oglądać mecz!
Ta, ale nie tak nakręcone, żeby zapomniały kupić proporczyk, albo przypinkę, albo wysokiej jakości koszulkę. Co?